Proszę, proszę nie przypominać tego hasła, Dziękuję.
Dobra.
Wodny gremlin.
Jak to wodny gremlin musi być.
Zawsze na czele.
Zawsze na czele? Dobra, bekon.
Mój, mój stary.
Mój stary.
To do picia chyba.
Nie no, czekaj, bekon nie, pustka nie.
Cebula.
Szef może,
Arka Gdynia.
Kurwa, świnia.
kredens nie, cebula nie. Kartka nie, chyba
Na pewno ten kombinezon.
Kombinezon?
macka nie, dziobak nie,
Robak.
Kredens!
kombinezon nie. Mistrz
Ej, ej
Mistrz.
może na czele.
bez kitu, czemu nie odpowiedzi mój stary, jak tam jest ćwiartka odpowiedź?
Zawsze na czele.
Ponar.
Bez kitu.
Pancerz, dziób, powietrze.
Polar jak zapłonie, to jest, to idzie do przodu.
Dziób jest na czele chyba, no nie?
A jest, jest stary?
Dziób.
Czele statku tam.
Nie, nie ma.
Dziób jest na czele statku na przykład, kurwa,
No.
Tak, ty żeś widział kurwa dziób na czele
zajebiście.
Konar też jest.
statku.
Eee, na czele.
Komputer.
On wychodzi na to, no. Trzeba strzelać teraz.
Komputer.
Poczwara.
Ja mam... Dziób, mistrz, szef.
No.
Dawaj dziób.
Mistrz może, bo tak na się...
Która pierwsza.
Ale nie dość, że im dobrze mówię, kurwa, bo mają to zobacz.
Mistrz najbardziej pasuje na czele.
Poczwara.
Dobra, teraz ty zone.
Kurwa.
Bo on tego dzioba da, nie?
Zawsze na czele. Dam dziób, no.
Dobra.
No, to strzelamy w szefa, co?
Ryzykujemy szczerego szefa?
Dawaj.
Ja pierdolę.
Nie?
Czemu ja nie poszedłem do przeciwnego teamu?
Do jakiej big brainy tam siedzą, co?
Tichon, ale ty dobrze myślisz, tylko ci nie słuchają, no.
Furiat dał na dwa, nie spodziewał się, że jesteśmy
No wiem.
Bo dawają kombinezonu zamiast gangstera.
mądrzejsi i będziemy trzeci.
Kombinezon, kurwa.
Jak się bawicie, chłopaki?
To zajebiście. Nie wiem, jak to
No, zaraz
Spoko.
kurwa połączyć. Furiat, połączyłbyś coś u mnie?
Dziewczyna.
Teritos by wypierdolił na dziesięć i byśmy wygrali.
A, tym bardziej, że mamy osiem, no nie?
No właśnie.
To czemu na dziesięć nie, nie dasz? Tykasz się na dziesięć.
No daj!
Proszę po jednej.
<laughs>
No kurwa, ja mam to... Nie umiem tego połączyć za bardzo.
No nie. Keritos.
Pisz rzeczy do jedzenia, będziesz miał bekon, mackę,
Myśl.
Przynajmniej
dziobaka,
To Keritos, powiedz, powiedz co mamy, to ci powiemy.
wyrównaj, żeby było trzy.
cebulę, ćwiartkę.
No to mamy tak.
Keritos, przynajmniej
Daj, daj mu pomyśleć.
Kredens!
wyrównaj z niej.
Kredens! <laughs> Cebula, kombinezon, dziobak.
No, dwa do wyrównania, może my się zjebiemy.
W ogóle nie ciągniesz tego teamu do przodu, tylko załamujesz team od samego początku. W ogóle się nie mówi, że tego nie da się łączyć.
Słuchaj, jak nie, jak nie dasz na, nie wiem, cztery trzy, to daj chociaż na dwa, żebyśmy mogli, wiesz, coś ruszyć.
Mówię, no wyrównać chociaż.
Jak ćwiartka, to od razu pisz stary, nie?
Poczekaj chwilę.
Albo kurczak.
Stary, no.
Bo co do starego ewentualnie możesz, kurwa, nie wiem, plazmę.
Stary dziobak mocno śpi.
Powierzchnia, powierzchnia, ćwiartka i powierzchnia. Stary później leży na glebie. <laughs>
Big brain time.
Ma.
A jak tam przecież, nie wiem, przed telewizją, no to kurwa arka, ćwiartka.
Możesz napisać Phineas i Ferb, to będzie dziobak. Stwór poczwara.
No to jeden, kurwa.
Phineas i Ferb, Phineas i Ferb.
Ja to już prędzej.
Możesz być szaszłyk.
Dobra, próbujemy tak.
Potwór.
Potwór.
Potwór, nie potwór, ważny jest Michał Otwór.
Ćwiartka.
O Boże.
<laughs>
<laughs>
Do tego tyle pasuje.
Nie no, stwór to jest pewnie aczek, ale poczwara?
Jestem dzielna, klikłam już.
Przecież poczwara to jest kurwa ewolucja po prostu tego. Jak to się nazywa?
Caterpie.
Motyla, motyla. <laughs>
Czyli co, poczwara czy dziobak?
Ewolucja.
A może śluz?
Czy macka?
Sobie pancerz użyć.
Prędzej macka niż kurwa dziobak, bo przecież dziobak to by napisał zwierzę, nie? Z czwarą.
Macka, ale macka to jest, wiesz, on by napisał, wiesz, na przykład hentai, nie?
No ale potwór!
<laughs>
No, w hentajach są potwory, nie?
No to jak, mia- jak miał, jak miał stwo ze stworem kurwa to połączyć?
No ale... <laughs> Dajem, dajem jeszcze jedno?
Nawet...
Nie!
Fuck.
Nie.
Dziadek.
Dlaczego szary kliknąłeś kurwa ciobak?
Czemu dziadka odkryłaś spod chałdry?
Ale, ale jest remis, no.
Lepszy remis niż w dupie penis, has?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie miałem, także podzielmy się twoimi spo ten
<laughs>
Dobre hasło.
spostrzeżeniami.
Ćwiartka.
Bekon cebulka.
<laughs>
Ćwiartka, ćwiartka!
<laughs>
No ćwiart, no nie robisz ćwiartki do jajecznicy?
Co za kurwa pijusy jebane.
Nie, my jesteśmy po prostu, my, my jesteśmy
Degeneraci.
Dajcie ćwiartkę, o
Polakami po prostu.
O, dzięki.
dzięki!
Nie no, robisz przez ćwiartkę do jajecznicy,
Seven.
Ćwiartka psychu przyszła jednak.
kurwa, z samego rana.
Tak.
Jednak do jajecznicy, no.
Dajesz easy seven, daję ćwiartkę. No.
Ja nawet teraz mogę ćwiartkę.
Zamiast na maśle to na ćwiartce.
Ja też mogę ćwiartkę zrobić.
Kurwa, wstajesz szósta rano, albo się kurwa z czegoś napił, kurwa, ćwiartka.
Zaraz. Słuchaj, no ja akurat mam w zamrażalniku, także...
Gdzie on jest? Jest. Czat z furiatem otwarty. Furiacik.
Na przykład możesz napisać e, seks, to będzie kredens, konar, śluz.
Czego nie wiesz?
Musimy, musimy
Jezu.
Macka, macka, macka!
furiata po prostu.
Macka.
Backa.
Albo pustka.
No, seks, konar,
Substancja.
Ale to kombinezon też pasuje.
śluz, macka.
Co ty, furiacik, na
Tak.
No, można też.
to, co ci wysłałem, powiesz?
Sobie ranki.
Już moment, a co wysłałeś?
Zdjęcie penisa.
Na pry... Pięć.
Z lotu ptaka.
<laughs>
Hmm. To powiem ci...
Chuj ci w dupę. <laughs> Ja to są jakieś custom paki z tego co widzę.
Powiem ci tak, że spróbuję.
No, czekamy, czekamy.
Możesz dać statek, to będzie...
W domu!
Kredens.
No nie no, kom- no w domu.
Kurwa, no ćwiartkę byśmy musieli dać.
Kredens.
No.
Pustka.
Komputer i kredens. To jest pewniaczek.
Nie na komputer.
A może być toksyczny dom.
I asteroida.
Tycz... Nie, to...
Toksyczny dom.
Ja bym dawał...
Pla plazma!
Komputer.
Zostaw ten kombinezon, kurwa.
No jak komputera nie masz w domu, Kerito?
Uczuję ci, Fabian.
Dwa same na cztery. Znaczy furia.
Ja mam lap
Jedną myśl.
Furia na sto procent bo możesz to zrobić na cztery.
Jakie masz słowo? Na przykład
Hmm.
O, w domu to może być
Że Kerry... Może-
Ale powiem wam tak, że-
toksycznego na przykład mój ostatni związek.
Może
Słyszałeś o seksie, więc masz mackę, Konrad Śluz.
Tego hasła nie zauważyłem. Tego hasła nie zauważyłem.
Że Kerito ma w domu komar czy coś.
Czekaj.
Seks ma.
Konor może zapłonąć
No to trochę...
Dobra.
w kosmosie.
Arka Gdynia.
Asteroida,
Plazma,
Świnia.
plazma, powierzchnia,
asteroida,
Plazma, no. Co? Nie, nie, nie.
macka, kosmiczna macka,
kombinezon.
<laughs>
Kombinezon.
Bez kitu kosmiczne macki, kurwa, nie oglądaliście tego nigdy?
Kombinezon. Pustka jest kurwa w kosmosie.
Pustka!
No,
Pustka.
Szóstka.
I ćwiartka.
Asteroida,
ja daję pustkę. Dobra.
plazma,
To teraz.
Ja pitole.
Ema.
no, Kacper.
Kombinezon.
To mają jedno słowo, dobra, zakończ. Poczekaj.
Dajcie mackę.
Nie, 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 nie. Spokój.
My i tak tego nie wygramy.
Dawaj mackę, nie bądź pizda.
Dajcie tą mackę.
Ale nie macka.
U.
Ale...
Aj.
Powodzenia na pięć teraz.
Mm.
Wydygał się.
Chcesz kodzik?
Można zagrać?
Kacper zagrać?
Ja bardzo chętnie z wami zagram.
Ty, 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 ej, słuchajcie.
Chodź.
Ej, ale teraz pytanie, bo Keritos dał w domu, nie?
Chodź do nas.
I dał dwa.
Kredens na pewno.
Na pewno kredens.
No ale to drugie to jest do, do czego?
Mm.
Do śluzu.
Może Arka...
No nie no. Pod...
Może Arka, że kurwa dom?
Powierzchnia?
Nie no, mieliśmy pot...
Konar masz, słuchaj, drewniany domek
Mieliśmy, mieliśmy potwór.
Powietrze?
ma. Z konaru, silny
Mieliśmy potwór.
A, w to gracie!
konar.
No, chodź, chodź na lewo do nas.
Co mógł dać? No może mackę ma w domu. Wiatr. No kurwa, czemu dałeś trzy? No Kerry, no już cztery mogłeś dać.
No bo poprzednie dał, nie?
Dobra, czekajcie.
A.
No już, no już oni mają jeden.
Kredens. Powierzchnia?
Dobra, kredens jest pewniak.
Chcesz być Kacper kolejny?
Powierzchnia.
Znaczy, ja nie wiem, o co chodzi, to grać na razie,
Powietrze.
No dobra.
No i...
że...
No ale no, no i co nam to daje? No.
O Jezu.
Dobra, i tak oni ma, i tak oni mają jeden, więc...
Wiatr. Czekaj, no kurwa! Na, na chuj to klikasz!
E, I,
Shire.
Nie miałeś pomysłu, trzeba szybciej mówić.
Oni mają jeden. Ja bym strzelił...
Trzeba mówić przede
no i teraz
Ja bym...
Czemu więcej
wszystkim, a nie klikać
A jak
nie dałeś?
na pomę.
szybciej, a jak szybciej kończę, to jest kurwa
wisienka na torcie.
Ja bym strzelił kombinezon metal.
problem.
Nie, nic nie mówię.
Toksyczny, na przykład ślimak może być, no nie?
Toksyczny ślimak, no.
Pancerz może mieć, ma... pancerz ma, słuchaj.
No to byśmy nie trafili.
Nie, no mówiłem tą mackę, kurwa! To nie!
Dobra,
Ale tak, tak powiem ci tak, Ptychu, słuchałem co ty mówisz i kurwa praktycznie każde nasze hasło
Jaki ślimak ma macki?
Tychu, dawaj, Spymaster.
powiedziałeś.
No teraz
To był kombinezon.
Kurwa, ja wam, po, ja wam pokażę.
Kombinezon
A, Kasper jest nowy, co?
Tak, Kasper grał z nami.
Znaczy, Ja grałem
No to niech on wejdzie jako
Dobra,
My tu mamy ten, kolory, co no już.
Spymaster.
Dobra, dla mnie laścik, no wie panie.
Dobra.
Ale z pizdy kurwa hasło, <laughs> ja pierdolę!
Kurwa, nie skomnie.
Teraz myśl, a nie się z kolegów śmiałeś.
I musisz, nie, nie klikaj żółtego, bo to od razu wybiera.
Nie klikaj tego, łapki, bo to jest wtedy zaznaczenie sto procent.
A to nasze jest, spoko, zaczynamy.
No
Jak klikasz to, to jest spoko, ale tego bo w prawym górnym już jest zaznaczenie.
U F O, Asteroida.
Macka jest kosmiczna, nie?
Macka.
Pokład statku,
Macka? Jest kosmiczna?
Krater,
Krater.
kombinezon,
Szafa! Szafa.
Kombinezon!
plazma.
Ej, Wasal, ale król kosmosu to, to pewniaczek.
Hmm.
Tak. To jest najbardziej prawdopodobne.
Pancerz też może być.
Może być w statku.
Kurwa, no.
Skażenie, bo kosmos jest radioaktywny.
Kurwa, ale to też może być, nie? Substancja też może być, ale, ale nie, chyba nie. Skażenie też może być.
U F O.
Na sto procent, no to na sto procent.
Co dalej?
Plazma?
Plazma?
Nie, nie, nie wydaje mi się, żeby plazma była w kosmosie.
Jest Seven.
W gwiazdach jest niby.
Może być.
W gwiazdach może być.
Dobra, ryzykuję.
No, właśnie tak myślałem, że może nie być.
Pamiętajcie, że dwa.
No i karpik.
Pamiętajcie, że dwa.
Ten gościu wygląda jak kudłaty po czterdziestce.
Dobra.
I co może być nasze jeszcze? Pokład, krater, kombinezon.
Tychu, to teraz im pokażę. On teraz na nią się aż czacha dymi, nie?
Tak. Żebyś ty kurwa wiedziała nasze hasła, to byś pierdolnęła na plecy, nie?
Tylko na plecy?
W sumie? Dobrze podpowiedziałeś mi. Eee, nie, na dwa na razie.
Wejdź na osiem.
Bo będzie ciężko.
Disney.
Królewna Śnieżka! Tańce Disneya są takie.
No mi też to się skojarzyło. Król. Król.
Szafa jest też, szafa, no nie?
Król.
W tej bajce było, że się do szafy tam chowali.
Kurwa i śluz.
Jedę Do siku, nie? Śluz w Disneyu?
To na bank jest Śnieżka, nie? No. I?
Co drugie.
Może ponton, no nie?
Ja ten z Małgosią pontonem.
Może być król, ale to Disney, Disney.
Mm.
Disney to raczej się kojarzy z albo kombinezami, kombinezonami, <laughs> albo z tańcem właśnie. Disney to taniec, śpiew, księżniczki.
Ja myślę, że ponton.
I macka, bo Disney podobno małe dzieci macał.
Siekacz?
No właśnie, no.
Ta macka.
No tak nie działa.
Nie ma macki, kurwa, koniec.
No cóż, nie udało się.
Mama Disney, Disney,
Kurwa, mm.
Dobra.
trick me, trick me.
Dwa są do szablozębnego, dwa są do kosmosu, no nie?
Stwór.
Siekacz. Szablozębny myślę, nie? Siekacz. No, tak dalej.
No, sto procent.
Dziób?
Dziób? No nie wiem.
Szablozębny. Dołek, skażenie, ślizg. Bardziej ten siekacz mi pasuje tutaj.
A król?
Król, szablozębny.
Ale ja myślę, że też będzie stwór.
Może być stwór, no.
sto procent.
Dobra, ja klikam stwora.
Dobra, i zostały nam, zostały nam jeszcze dwa teraz z kosmosu.
Stołek.
Jak to działa? Czyli albo krater, kombinezon, skażenie może być, no.
Skażenie.
Pokład jako statek.
Ale nie, w kosmos, kosmos. Krater jest na planetach.
Kosmos, kosmos. No, Okej, dobra. Skażenie może być. Kombinezon kosmiczny? Pokład jakiegoś statku?
Może być.
Znaczy na głos w tych.
No ja dlatego siedzę na wyciszonym mikrofonie praktycznie.
Kuźwa.
O chuja.
Dobrze jest.
Haha.
Dobra, niech mają.
Zaraz jeszcze może mieć cały czas ewentualnie tego Disneya, czy to, bo nie wiem, czy to taniec był dla Disneya.
Nie no.
Raczej był, ale...
Wszystko z ten. Disney to już jest skończony, bo już dwie.
Cały czas mamy dwa.
Dajesz, ptychu.
No co już zobaczymy, o kurde.
Ja to bym panowie i panie pograł, wiecie w co?
Co?
Karty, dżent karty dżentelmenów.
O, możemy zagrać. Potrafię ułożyć nawet.
Jak macie...
Czekajcie, bo mi się browar wylał.
Ludzkości można zawsze.
A linka nie.
Ej, czekajcie, bo mi się browar wylał, także dłuższa przerwa.
Ale to, ale to hasło, ale to hasło wymyśl najpierw.
Czyli nie tylko ja piję, dobrze.
No hasło, no to kurwa, no to czekaj. Mm. Nie no to nie siądzie, nie siądzie na niczego.
Stacja.
Kurwa. Ja tu słuchawki mam jeszcze, ja pierdolę.
Hmm.
No nie mam bladego pojęcia, kurwa, jak to połączyć, bo jest naprawdę ciężko, bo to nie są jakieś takie kurwa spizdy, że możesz sobie zagrać, nie wiem, zwierzę na pięć.
No, no, no.
Musisz big brain zrobić.
No właśnie, kurde, kminie.
Mm. Bo wiesz, mógłbym zajebać jedno, ale to by mi wyszło tak, że mógłby się połączyć z jego, nie? Nie daj Bóg jeszcze kurwa wejdą na ten, na czarną kartę.
Będzie dobrze.
E, ja bym mogła połączyć kombinezon szafę króla z tym. Z, jak to było? Szaty... Szat króla? Krąg i
Chyba szatę króla był.
No.
Był ten Cusco.
Cusco.
Ciąg za wajchę krąg.
Cusco. Ciąg za wajchę krąg.
Ej, co ja chciałem?
Najlepsza postać z tej bajki. Keep calm i ciąg za wajchę.
Nie, Teraz metagaming już, kurwa, fajny mógłbym ten.
Stefan, jak myślisz, to będzie fair, żeby nie było?
Dawaj. Jasno, why not?
No zobaczymy, co to będzie.
No nie tak pewnie, spierdolą.
A, a,
E, e, co spierdolam. Będzie dobrze.
Dam wam kurwa na dwa. Dobra, idę po tego.
Kierownik samolotu.
Kierownik samolotu.
Ten,
To musi być na pokładzie.
Czekajcie, to będzie tak. Pokład.
Pokład będzie na sto procent.
No i co, tego króla?
Dziób!
Albo dziób.
Funkcja! To jest funkcja!
Ale król też
Kurwa. Nie no, ten dziób nie. To inaczej, inaczej by to napisał.
Funkcja. Kurwa.
No jak?
<laughs>
No to no, z psychu zbajtował, zbajtował.
No dobra, to będzie-
No ale zaraz, to musi być pokład, dziób, ewentualnie ten król.
No.
No.
I kurwa, nie widziałem tego.
No. Zjebałeś.
Jebałeś, jakbyś zobaczyła nasze karty, to byś sama się głowiła.
No, a ty jak mówiłeś, bo jak ja miałem, to
No bo- No łatwe było, no.
Dobrze się powiedz mu.
Nie będę strzępić języka. Ale ten czarny gangster to było też śmieszne.
Kurwa, no co może być innego czarne? No kurwa, oczywiście, że...
No i jeszcze, ej, ta karta czarna.
Czarna pizda pod okiem.
Here's Johnny!
O,
Nie wiem, o co chodzi.
Litos.
O, o, o tak.
O. Ja tylko przeczytałem.
No, po co?
No, dobra. Nie, nie. Mamy te dwa do kosmosu cały czas chyba, że coś z naszego zgadnie, nie?
Ale czekaj, trójka?
Nie, nie zgadnij.
Brakuje czegoś z kosmosu, tak?
Trójka, bo cały czas zostały- Dwa z kosmosu cały czas zostały, nie zgadliśmy nic z kosmosu.
Ponton.
Kombinezon obstawiam.
Może być. Lub pancerz, lub pokład.
Kombinezon, to on kurwa w każdej tej.
Kombinezon albo pokład, chcesz raczej nie.
Dobra.
Kuźwa mać.
I co, kurwa?
Dobra. To już... A, dobra, bo mi się klawiatura...
Jedno zostało tam jak coś.
Jest tam łysy z Brazzersa.
Klawiatura widzę, że sama wciska, super.
Czekajcie, bo tutaj mi się X włącza. Kurwa.
A ja mam tak chujowo, że na przykład klikam prawy.
No tak, tylko że mi się piwo, piwo teraz wylało.
Gierce? Przyjmie go, ale on i tak mi przerwać.
No kurwa, to tak naprawdę są sajnie z pizdy, są te...
No ja też na dwa będę musiał, kurwa, co ja nie połączę swojego.
Chuj, może z kminią.
Jeszcze jeden z tego, tego samolotu został, nie?
Ale, ale u ciebie jeszcze ten, samolot siedzi.
Jeden.
Dwa.
A bez kitu, może mogłem to inaczej. No ale to wiesz, to kurwa.
Samolot nam dwa został, przecież nic nie wskazaliśmy.
Samoloty jeden został.
No ja, kierownik samolotu wskazaliśmy funkcję. Tylko.
To była ich.
No.
A oni zgadli nasz pokład.
A, sorry, nie zauważyłem. No to X D.
I teraz pytanie, co do tego samolotu, czy to będzie stołek, kierownik, czy ma taki stołek, nie, stanowisko, czy to dziób jest, ale to by dał sobie samolot.
Ale też- No mi też się kojarzy, że, że kierownik może też być takim królem, nie? <laughs> I cały czas tak.
No nie no, król.
Czekaj, czy oni kurwa mi tu nic nie przekręcą, żeby nie było. No może, może, może.
Lepiej sprawdź dokładnie, żeby nie było.
Panie kierowniku.
Nie, no, Wierzę, wierzę w
No.
Natura.
nich.
Natura.
To tak, krater.
No, może być krater.
Mm.
Plus.
Śluz może być naturze.
Substancja.
<laughs>
Substancje. I ten stołek do tego kierownika chyba, że taką funkcję ma.
Kurwa, czy, czy ten stołek by tak pasował?
Mhm.
Może, a ten dziób?
Bąbel?
Ten dziób?
A wszystko dajcie.
Nie no, bąbel.
<laughs> No nie no, odznacz.
Okej, namówił.
Co za boty.
<laughs> Okej, e, natura.
Pamiętajcie, że macie jeszcze jedno do wcześniejszego, nie?
No kurwa!
O, dzięki.
No to koniec.
Tychu!
Shiro to nie jest Among Us.
No to nie zauważyłem tego krateru.
Ja pierdolę!
Znowu.
Serio?
Tak?
Ej, wy macie impostora.
Natura, krater.
Nice.
Ja, jak ja ci przeczytam zaraz, kurwa, no zresztą sama zobaczysz, jakie hasła mieliśmy.
Furia, co ty pierdolisz, że impostorze sam byś dał krater do natury.
No cóż, jest jak jest.
Zaz- zaznacz
Siedzisko.
O kurwa.
nam, nam stołek.
No stołeczek.
To nie jest, to
No,
<laughs>
nie, to niezły, to
nie mam pomysłu, no.
Nie, no, no.
niezły stołek.
Mi się wydaje, że to śluz.
No i G G.
Zobacz, jakie mieliśmy kurwa karty.
Bąbel!
Palnik!
Jak ja miałem to kurwa połączyć?
Mówiłem, że król! Mówiłem, że król!
Bąbel, dziób, król.
Dobra, dawaj Kacper teraz ty.
Jezu.
Tym stańcem, tym stańcem to tak z
Ja?
Kliknij sobie Join as Spymaster.
pizdy wyszło.
To będziesz miał kolory, musisz pod czerwone.
Ej, Aragorn teraz.
Czerwone łączyć razem.
To jest pomarańcz.
No jestem już jako szef wywiadu.
Czy nie?
Tak, teraz ja powinienem.
Dasz radę zmienić ten set yy, kart?
Ej, Shairo, teraz ja chciałem.
Kurwa.
Dasz radę zmienić set kart? Aragorn, że lubię kratery i asteroidy cały czas?
Nie. No właśnie nie wiem, właśnie nie wiem jak to mam zrobić w sumie.
O, jeszcze raz.
Masz tam po prawej, zmień drużynę na czerwoną albo na obserwatora i tyle.
Dobra. To wy się tam...
G siedem jesteśmy czerwoni.
Dobra. To laścik i spierdalam.
No, jeszcze kogo jeszcze brakuje?
Wasal.
Wasa.